Neviim Acharonim, Ostatni Prorocy, Ieshaiahu, Księga Izajasza, rozdział trzydziesty czwarty, jeden. Przystąpcie narody, by słuchać, a wy ludy uważajcie. Niech słucha ziemia i co ją napełnia, świat i wszystkie twory jego. Dwa. Bo oburzenie Jahwe na wszystkie plemiona, a zapalczywość na wszystkie rzesze ich. Wyklął je, wydał na rzeź. Trzy. A polegli ich będą rzuceni, a trupy ich rozniosą woń i rozpłyną się góry od krwi ich. Cztery. Zniszczę je wszystek zastęp nieba i zwinie te będą jako księga niebiosa. Wszystek zastęp ich opadnie, jak opada liść z winorośli, jak uległy owoc z figowego drzewa. Pięć. Bo napojony na niebie miecz mój, oto na Edom spadnie i na lud mój wyklęty, aby rozprawić się z nim. Sześć. Miecz Jahwe pełen krwi wykarmi się tukiem, krwią owiec i kozłów, tukiem nerek baranich, bo ucztę ustanowi Jahwe w Bocrach i rzeź wielką na ziemi Edomu. Siedem. I padną żubry z ziemi, z niemi, i byki z wołami tuczonymi, i upije się ziemia krwią, a gleba ich tłuszczem się znie, zmierzwi. Osiem. Bo to dzień pomsty Jahwe, rok odwetu za sprawę z Syjonem. Dziewięć. I obrócą się potoki jego w smołę, a proch jego w siarkę, a będzie ziemia jego smołą gorejącą. Dziesięć. Ani w nocy, ani we dnie nie wygaśnie, wiecznie kłębić się będzie dym jej, z pokolenia w pokolenie pustą zostanie, na wieki wieczne nie przejdzie nikt po niej. Jedenaście. A posiądzie ją pelikan i jeż, a puchacz i kruk przemieszkiwać w niej będą, i rozciągnie nad nią sznur zniszczenia i ołowianki spustoszenia. Dwanaście.
Możni jej, nie będzie ich tam, aby panowanie ogłosić, a wszyscy książęta jej będą nicestwem. trzynaście. I porosną zamki ich cierniem, pokrzywą i oset w twierdzach jej, i będzie legowiskiem szakali, zagrodą, zagrodą strusiów. czternaście. I zejdą się tam kuny z szakalami, a kosmacz z towarzyszem swoim się spotka. Tam gnieździć się będzie sowa i znajdzie dla siebie miejsce odpoczynku. piętnaście. Tam zagnieździ się żmija skacząca i znosić będzie jaja i wylęże i skupi w cieniu swoim. Tak, tam sępy się zlecą jeden do drugiego. szesnaście. Badajcie to pismo Jahwe i czytajcie. Ani jedno z nich nie chybi, ani jedno barku drugiego nie czuje, bo są to usta Jego, które go rozkazały. To rozkazały, a duch Jego, który je zgromadzi. siedemnaście. On to rzucił im ten los, a ręka Jego wydzieliła ją im sznurem. Na wieki ją posiędą. Od pokolenia do pokolenia mieszkać w niej będą.